Już dziś kup płytę kamerzysty wraz z autografem na kamerzysta kropka store. Link również znajdziecie w opisie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj nadszedł wielki dzień, a to dlatego, że poznamy nowego chłopaka Wioli.
Będziesz zazdrosny, Jaszczur?
No właśnie miałem się o to zapytać, dlatego ciebie wziąłem tutaj.
Jestem pierwszy do bycia zazdrosny, tak, tak.
Jaszczur będzie zazdrosny. Dotykałeś jej pięknego ciała przez tak długo, przez tak długi okres czasu.
Ja jej nigdy nie dotknąłem, co ty gadasz?
Jak nie?
W życiu jej nie dotknąłem.
Przecież wtedy jak leży, leżeliście na trampolinie, rozmawialiście w ogrodzie, rozmawialiście w wielu miejscach.
A ja jej nie dotykałem. Nie dotykałem jej. No to co, że rozmawialiśmy, ja nie dotykałem jej.
Jakie nie dotykałeś?
Ale ja jej nie dotykałem.
A takie...
Jak z kimś gadasz, to stoisz i się dotykacie?
A jak, a jak robisz tak, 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 ale jak robisz tak, to znaczy, że jej nie dotykasz?
Tak, o, tak?
A jak ona ci tak robiła?
Ale ja tak nie robiłem, ani razu, nie, nie było tak.
Robiła tak. Widziałeś to?
No ja widziałem przecież.
Nikt nie widział i przestańcie głupoty gadać.
Nawet jest nagrane.
Dobra, w każdym razie w dzisiejszym odcinku musimy wpisać kogoś na ścianę promocji.
Tak.
Ściana promocji jest bardzo ładna, także cóż, zaczynamy losowanie osoby, która powinna znaleźć się na ścianie promocji. Bang! Żwirek Oficjal, proszę bardzo. Jeżeli ty chcesz znaleźć się na ścianie promocji, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, na tym paluszku, kliknij tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, no i żeby znaleźć się też na ścianie promocji. No i cóż, drugi warunek to jest taki, że musisz dowolnie skomentować ten film, żeby się wypromować tutaj. Żwirek Oficjal jest zwycięzcą dzisiejszego odcinka. A my, Wiola! Wiola! Chodź! Opowiesz o swoim pięknym, zajebistym chłopaku, bo wszyscy chcemy go poznać!
Nie żartuję! Dlaczego? Ja nie chciałam tego filmu nagrywać. Tego nie umiem nie wiedzieć, dlaczego to idzie na tle publiczne.
Wiola, Wiola, Wiola oczywiście żartowała. Wszystko to, co dzieje się u nas w domu, mówimy widzom, tak? Czyli jeżeli masz chłopaka, to nie możesz ukryć tego chłopaka przed widzami.
No niestety.
Także wszystko musisz powiedzieć, Wiola. To nie jest tak.
Tak jest pewnie jakiś słab.
Tu nic nie zostaje w rodzinie, tu wszystko idzie w internet, także Wiola, pochwal się, gdzie poznałeś swojego chłopaka.
<laughs> Patam, co idzie w internet.
No no i...
O! Jezu, dobra, dawaj, mów.
Nie no, proszę cię. No ogólnie to na Tinderze.
Na Tinderze to na pewno
I ja...
Na Tinderze.
To jest głupie, no bo się tam bawiłam, bawiłam, bawiłam.
fajny, no, na stówę.
No i takiego fajnego chłopaka, mówię, kurde, taki tam przystojniak, taką fajną klatę, ma taki brunet, takie niebieskie oczy, ja mam takiej słabości.
Bawiła się na Tinderze. Tak, i tak pewnie miał słabo. U, wszystkie są niebieskie.
Ojej, dlaczego?
Niebieskie? Ja mam ładniejsze oczy, ja mam piękne takie ładne.
<laughs> To nie miało o to chodzić. No i taki, wiesz co, wysportowany, no.
Tak.
Tutaj akurat tego nie...
Widziałaś wysportowanego chłopaka kiedyś?
Nie, ty nie masz aż takiej klaty.
Ja nie mam takiej klaty.
O, tak.
Ty widziałaś mnie bez koszulki w ogóle?
Tak, widziałam, bo cię tyle znam, to tak widziałam.
Jaszczur chyba zazdrosny.
No i słuchaj, no i ogólnie chciałam, żeby tak przyszedł, żebyśmy się poznali, powiedział, że po mnie przyjedzie, żebyśmy poszli na jakiś spacer czy coś.
Cipciak. Cipciak jak.
Dobra, Wiolka,
Przyjedzie.
Fajnie mi się z nim
wystarczy już opowiadania o
Ale on cię
pisało.
chłopaku.
tak nie przywiezie.
A
Fajnie mi się...
Jaszczurek, ty jesteś
Ale
Ale ty jesteś
zazdrosny!
przyjedzie, przyjedzie.
zazdrosny.
Ja tam bym przyjechał, przyjechał.
A on jest słodziutki, fajnie mi się z nim pisało ogólnie.
Zobaczymy, jak to będzie. Niestety to wszystko musi być w internecie.
A tu co się dzieje?
Nie, nie. A,
Masz tu nową dziewczynę, ja ci oddaję i biorę twojego chłopaka, jak taki jest przystojny, męski.
Tak?
Nie.
Ej, ty!
O wy, ej, no!
Słuchaj. Siana potrzebuję.
Siana? W sensie?
Mojego siana. Hajs z YouTube'a.
Jednego.
A jakiego z YouTube'a, jak ty nic nie zarabiasz w człowieku?
Ha, chyba tylko dla ciebie. Daj mi... Bo ile ja potrzebuję? Poczekaj.
Człowiek, nie będę ci dawać żadnego siana.
pięćset złotych. No daj mi pięćset złotych z ostatniego odcinka. Co ty sobie robisz? pięćset złotych mi się należy.
No chyba jesteś niepoważny. Dobra, Dredziarz, jest obiad z nami czy nie?
Tylko koszulkę ubiorę i wracam do was.
Siadaj mordo, bo stygnie.
Nasrałam ci do jedzenia. Ale smacznie.
Jezu, a ty Wiolka zawsze z jakimiś tekstami.
Jezu.
Już, już mi się odechciało po prostu.
Ja już chyba podziękuję za jedzenie. Ja już podziękuję, to ten twój chłopak będzie mieć z tobą przepiękną przyszłość, ci powiem.
Ta, ostatnia przed chwilą pierdnęła, także wiesz.
Jak mu nasrasz do jedzenia, no. No.
Połowa w połowie prawda jest.
Ale kłamiesz! To już było kłamstwo, nieprawda, to jest nieprawda.
Nie, to nie było kłamstwo.
To nie było kłamstwo.
To nie było kłamstwo.
No było kłamstwo.
Ale to taki wysmyk towarzyski.
Bo ona jak w Niemczech, że jak pierdzi, to znaczy, że smakuje. Jak smakowało?
Pyszne. Ja uwielbiam.
Patrz na minę jaszczura, on chyba jest cały czas głodny.
Mi się wydaje, że on tak wolno je, żeby cokolwiek posmakować.
Dostanę jeszcze jednej tortilli?
Nie, nie ma.
Nie ma już jeszcze jednej?
Mówię ci, że jest kryzys.
Bo wieczorem dopiero zakupy przyjdą.
To dla...
Wieczorem, nie wiem dlaczego wieczorem.
To dlatego chcę tylko tortillę jeszcze jedną.
Ale już nie ma.
Ale ja chcę jeszcze jedną.
Już nie ma, no. Dobra, nieważne. Jedziemy, Wiolka, do twojego chłopaka.
Przecież on tutaj przyjeżdża.
Nie, no jak? Przecież mówiłaś, że to co, raz przedstawiasz taką wersję, to teraz przedstawiasz inną.
Ja po... Nie, stop, sobie zobacz, że ja ci przecież powiedziałam, że on przyjeżdża tu, żeby mnie wziąć na spacer.
A czym przyjeżdżał? Ma auto?
Chyba najwyraźniej tak.
<laughs>
Ale szczerze?
Ona nie wie.
To
Bez kitu nie.
A, auto, auto solar.
napisz do niego. Napisz do niego.
No dobra, no napiszę, no, ale ty naprawdę nie wiem. Ale powiedział, że to tu przyjedzie po mnie, żeby się na spacer.
Dobra, no to napisz.
No dobra.
No i co, Wiola?
Trochę to dziwne.
Ja chcę jeszcze jedną tortillę.
Znaczy nie no...
Zamknij się, Dreja, z tą tortillą.
Ale ja chcę jeszcze jedną.
Mów, Wiola. Mam jechać po niego czy nie?
Nie.
No bo powiedział, że auto mu się popsuło.
Tak, autobus chyba się zepsuł.
Ta.
<laughs>
Jakie auto?
No nie no, po prostu przecież każdemu się auto po zepsuje.
A jakiś stary czy młody?
Ja mówię, że dwadzieścia pięć lat.
O.
A gadasz,
Chcę zobaczyć twojego przystojnego chłopaka, no.
gadasz o innym chłopaku, a jedziesz do innego.
Ale nie zrobi, ale, ale...
Poruszyłaś temat trzech facetów przy jednym stole, gadając o tym przed tym, jak pojedziesz zaraz do innego.
Jak ja raz tylko powiedziałam, powiedziałam tylko o kuzynie, bo ty poruszyłaś ten temat.
Ona się gubi.
Dobra, dobra, cicho. Jedziemy do twojego przystojnego chłopaka, który jest przystojniejszy ode mnie i,
A ty mi zrobisz siarę.
A ja?
i w ogóle ja go, ja go zawiozę jak twój lokaj. O, tak, Mercedesa.
Tak, będziesz mi zrobił siarę?
I...
Ale mogę powiedzieć, że to był mój samochód?
Pierwszy raz się poszedł.
Możesz powiedzieć, że to twoje auto.
Nie no, żartuję, no już ja nie.
Jak chcesz, to powiedz, że to, to jest twoje auto.
Nie, ja żartowałam, to było dla żartów już.
To zajedziemy?
Ale tylko nie zrób mi siary, obiecujesz?
To umów się z nim i jedziemy.
No dobra, umówię się.
Ale mnie oszukali na tortillę!
To jeszcze jest jedzenie?
Oszukali mnie na tortillę!
Na dziewiętnastą? Na dziewiętnastą?
Dobra, okej, nie to nie!
Na dziewiętnastą?
Jedz, idź, oszukali.
Może być.
I co, jak wyglądam?
No jak typowy baleronik, no.
Dla mnie to wygląda jak ta...
No, no
Nie, wiesz co?
Jak ta...
Jak?
Wiola, no, żartuję. No.
No powiem wam jedną rzecz, bo ja jestem szczery, ja, ja się znam na rzeczy.
Tak. Ty mówisz, że ja ładnie w tym wyglądam, więc już teraz nie kłam.
Ale, ale, powiedziałem, że ładnie wygląda, ale są pewne kwestie, które są niedopuszczalne i nie powinnaś tak robić.
Jakie?
Odwróć się. Co to ma być w ogóle tutaj tak? To jest niedopuszczalne. To, jak ty chcesz tak wyjść do kogoś, to ja...
A ja nie, ale ja tego nie miałam!
Ale to jest niedopuszczalne. Możesz...
No to ja to zmienię, to dziękuję za
Możesz wyglądać
Rajstopy jak się zakłada przez
wytłumaczenie.
pięknie.
rok te same, to tak jest.
No właśnie, no właśnie.
Nie zakładam ich przez rok.
I to jest problem. Jak się zakłada w kółko te same.
Dobra, twojemu chłopakowi tak się spodoba, mu, także wydaje mi się, że
Mówisz?
Możesz wyglądać najlepiej, ale takie kwestie są
tak.
No dobrze, ale ja ich nie zauważyłam.
niedopuszczalne. Idź to, zmi- zmień to, zmień to.
Tak jest, ja już to zrobię.
Idź.
Aż się ciebie posłucham, nie?
Rozbieraj się!
Nie, no <laughs> bez przesady, ale no tak nie można.
Jasiu, nie jesteś zazdrosny?
O co?
No o nią.
A czemu?
No bo idzie się spotkać z jakimś facetem.
Ja miałam trochę wrażenie, że jest, bo ciągle tylko wyprzedza.
No niech se idzie.
On to na pewno nie jest lepszy ode mnie, on na pewno nie jest. A kurwa jest.
Bo nie ma lepszych, co? Na pewno myślisz, że jej chłopak wymyślony, jakiś tam wymarzony wygląda lepiej niż my, tak?
Pamiętajcie, uważajcie na oczka na rajstopach. Trzy miesiące te same rajstopy, trzy miesiące.
Nie ma opcji. Nie, to rajstopy to ja od roku widzę.
Tak się nie, tak się nie chodzi.
Ona, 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 ona pójdzie, ona pójdzie i zaszyje.
Jezu. Dredziarz, a ty... Dredziarz, wyciśnij tego pryszcza, wyciśnij tego pryszcza.
No właśnie! Zapomniałem to! Proszę, nie wrzuć, nie! Ja, ale...
To leci do neta, nie?
Nie, no proszę.
Jeszcze montażysta zrobi przybliżenie na to.
Nie, nie, no proszę, nie.
Tak! Jedziemy poznać jej boy boyfrienda. Dawaj z nami. Co jest, Dredziarz?
Zbierałem się. Wymalowałem sobie pół twarzy, bo wiesz, musiałem zakryć połowę twarzy.
Obrzydliwie wyglądasz.
Pół, pół tak, pół tak. Myślisz, że widać? Myślisz, że się skapnie? Bo ja ogólnie na ten, na mały balet idę, nie? Na atrakcje tak zwane. I wydaje mi się, że ta stówka tak w sumie jednak średnio mi pomoże, nie?
Dredziarz, nie obchodzi mnie to, te sto złotych to jest...
No, średnio, no średnio mi pomoże. Dobra, ja już sobie nic nie wezmę, nie?
Ale...
Nic nie ukradnę, <laughs> nic nie ukradnę, nic nie wezmę, już sobie dam jakąś radę. Chociaż to z twojej inicjatywy powinno, gest powinien być zupełnie inny i to powinno inaczej wyglądać.
Nie dam ci pieniędzy, Dredziarz.
Ale nie, to nie, już stówka jakoś ten, ale mam inny pomysł.
Jaki?
A, to już nie będę ci, nie będę ci zdradzał.
Ale co masz na myśli inny pomysł? Nie chcesz mnie okraść?
Nie, mam inny pomysł na to, żeby zdobyć pieniądze. Wydaje mi się, że...
Ty? W jaki sposób ty legalnie zdobędziesz pieniądze? Czyli nielegalnie, tak?
Jak ty to mówisz, ja umywam rączki. <laughs>
Ty, ale to jest za dużo. No właśnie, ty albo ty nie jedziesz z nami.
Czemu?
Najlepiej on.
No bo musimy tego chłopaka zabrać.
No właśnie, a ja nie chcę ciebie.
Do bagażnika go
Bo
A co mnie to obchodzi?
wsadzimy.
mnie non stop wkurzasz.
To ty zostań, idź nią.
No nie, ja po niego jadę, a o to chodzi w odcinku, ty nie jesteś potrzebny.
Właśnie, ej, ale, ale słuchaj, jak podejdziemy tylko z swoim chłopakiem, otworzymy mu drzwi ładnie, a ty
Ty nie jesteś potrzebny.
Będziemy się rozrabiać.
będziesz już czekać na niego.
Szary, tak, szary.
No nie, no właśnie.
No. Dobra, jak coś, to się dogadamy, nie? Tylko pamiętaj. To jest dobrze, to wydaje mi się, że
Dobra, przestań go kamerować, teraz ja jestem dzisiaj na
Lubi się
odpowiednia.
odcinku.
filmować.
Cicho, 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 cicho.
Kamerować też.
Dobrze, to będziemy w kontakcie, będziemy rozmawiać później, dobrze?
Ty, ale...
Dobra.
Gdzie ty idziesz z psem?
Pytałeś się, czy możesz wyjść na spacer, tylko bierzesz psa na spacer?
W czym ty widzisz problem, człowieku? Masz jakiś problem, że wyszedłem sobie z psem, żebyś się załatwił?
Ale ty nigdy nie wychodzisz z nim na spacer praktycznie.
Ja nie wychodzę z nim na spacer, to ja się zawsze z nim biegam, kurde, przed, przed
Nie, dwa razy byłem.
Nie no, on wychodzi zawsze na spacer, o co ci chodzi?
domem biegam w tom i z powrotem, zawsze.
Wczoraj był też na pół godziny.
No dobra, to kto nie jedzie w takim finalnie? Ty, Jaszczur, czy...
Tylko dbaj o niego, żeby wiesz.
Ja jadę.
Moim zdaniem jaszczur nie powinien jechać.
Ja jadę, odświętne klapki założyłem.
Ja nie chciałabym jaszczura, bo mnie wkurza non stop. A szofer to chociaż mojemu chłopakowi nowemu otworzy drzwi. Znaczy, to jeszcze nie jest mój chłopak, ale no.
No dobra, to co? Leć z nim na spacer, my lecimy ten. To co, ty nie jedziesz?
Dlaczego ja?
Ja mogę nie jechać.
Zostań w domu.
Czemu ty?
A co? No jak oni się mają kłócić, to ja mogę...
Ale on nam zrobi ładne zdjęcia, a on...
Ślubne, ślubne zdjęcia już zrobi. <laughs>
A on otworzy...
Tak, w rajstopach zszytych, które następny rok będziesz nosić, no, na pewno.
Co ty gadasz, jak ja tam te rajstopy dopiero wcześniej ubrałam, po prostu dziurka mi się...
Przecież zszyłaś te dziurawe, no. To jest szare?
Ale one są szare, a tamte były czarne.
To są czarne te same rajstopy.
Dobra, ej,
Ty jesteś
Już widziałem, jak
spokój!
daltonistą.
szyłaś te rajstopy.
Zmienimy, zmieścimy się
Ty jesteś...
Ej, to jedziemy, ej,
Dobra.
Ty nic nie
to...
wszyscy.
Dobra, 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 zawieźcie mnie po prostu do domu.
widziałeś, my nawet nie mamy jak to jest szyć. Ty jesteś głupi. Dlaczego ciebie? Ale ty nam otworzysz drzwi.
No dobra, nie chce mi się, nie chce mi się was słuchać.
Będziesz przydatny, a on...
Na, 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 nie gadaj tyle, jedźmy po prostu, no.
No dobra, zawieziemy cię po drodze, jak będziemy twojego chłopaka jechać.
Nie pasuje ci to. Proszę, proszę.
Co proszę?
No niech on zostanie.
Dobra, lecimy. Ciebie odwieziemy, szofer. Albo sam siebie odwieziesz, masz.
Dobra, dawaj.
Ale ja z przodu siedzę.
Nie, ja siedzę z przodu.
Nie!
Nie.
Wpadaj do tyłu, a najlepiej do bagażnika.
Weź.
Ja siedzę z przodu.
To ja będę kamerować. No i dlaczego ja jestem z tyłu?
Czemu w ogóle tak całą watachą, watachą jedziemy?
Ty no niech uważa na tego psa, bo zaraz go przyjadę.
W ogóle...
Ej.
Dobra, czterysta złotych niżej nie schodzę, nie?
Dredziarz!
Cztery stówki, cztery stówki, no ja nie, nie chcę mi się kłócić już, do, do, każdy zna tu wartość, tak?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja to jeszcze i tak dobra oferta, wydaje mi się, że się dogadamy, nie?
No nie wiem właśnie.
Cztery, cztery stówki i no jest twoje, nie? Wszystko. Ty, a co ty tak jedziesz za mną? Możesz przestać mnie nagrywać? Idź stąd, odejdź.
Ale co jest za czterysta złotych?
Z tą kamerą. A ty byś, kurde, po psie posprzątał!
Ukradłeś mi coś z domu?
Po psie byś posprzątał, kurde, wyszłem z psem i od razu nasrał przed domem.
Ukradłeś, ale ukradłeś mi coś z chaty? Ukradłeś mi coś z chaty?
Dobra, yy, tak, dogadamy się, zadzwonię później, okej? Dobra, elo, no na razie, pa.
Jak mi sprzedasz coś z domu za czterysta złotych, to cię zabiję, nie?
W ogóle, ja zauważyłem, że wy po psie w ogóle nie sprzątacie, jak wy tak wychodzicie.
No bo nikt...
Dobra, ale jedź, jedź, nie słuchaj go w ogóle.
Zasrany cały...
Jeżeli coś ukradłeś, masz, jesteś zabity, nie?
Ej, to otwórz nam bramę, otwórz nam bramę.
Ha!
Otwórz bramę, pachołku.
Od dawna macie już innych ludzi od tego, więc sorry bardzo.
Jedź. No czekaj, nie widzisz? Auta.
Ale fajny, jo! Pa, taki to jest kot. Widzisz, jakie ma zderzaki?
No fajne, ale troszkę się wlecze.
To jest Brabus, to jest jeszcze lepsze niż A
Fajny.
Bez kitu, Brabus, no.
M G.
Ale kozak.
Jo, jakaś babka jedzie stara czymś takim.
Ty nawet nie masz takiego auta, uuu.
Marnuje się taki samochód u tej babki.
Powiem wam, że i tak kocham tego Mercedesika, nie?
A ten twój chłopak to chyba bogaty. Czekaj, bo dredziarz dzwoni.
A po co on
Po co dzwoni dredziarz?
No, co tam? No, co tam?
Staj, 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 bez słyszeć rozmawiam.
Co? Co zrobiłeś?
Jak psa sprzedał.
Co on gada? Ja, jak sprzedałeś mojego psa? Przecież byłeś, byłeś z nim na spacerze, to gdzie go sprzedałeś? Co ty gadasz w ogóle?
On sprzedał... Ja pier... Ten człowiek jest do wszystkiego, kurde, zdolny.
I on gadał przez telefon coś od...
W tym, w spożywczaku.
Nie wierzę ci.
Jaja sobie robisz, prankujesz nas.
Nie.
I ten, nie możesz sobie go odzyskać, odkupić od niego, nie wiem, ach, w sumie nie interesuje mnie.
A czemu ty go sprzedałeś?
Komu, ale komu ty dałeś, komu ty dałeś mojego psa?
Nie no, jaja jakieś, nie?
Ty chyba jesteś nienormalny. Komu ty go da...
Ale nie, on sobie jaja w tym momencie robi, czy, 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 czy on mówi na poważnie?
No ty, ty jesteś chyba
Nie wiem.
On prankuje.
nienormalny. Komu ty dałeś tego psa? Ty wróciłeś z nim do domu, czy sobie teraz jaja robisz?
Dobra, dredziarz, weź nie rób sobie jaj!
Panienkę na imprezę, na parę rzeczy, potrzebowałem kaski.
Dredziarz, nie rób sobie jaj, nie?
Ty, ty chyba jesteś nienormalny, tak się za, nie zachowuje przyjaciel. Ty jesteś po prostu jakiś...
Przyjaciel? <laughs> Jesteś zwykłym śmieciem. Nara.
Ha, ale mu powiedział.
Ty gnoju!
Co?
Co za chłop.
Ale dobra, ale to nie jest śmieszne, bo on psa swojego sprzedał.
A myślisz, że na serio?
Ej, dobra, stój, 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 stój.
Nie, nie wierzę w to, kurwa, no nie sprzedał tego psa.
Wy...
Jak to nie? No to weź może...
Dobra, weź zadzwoń jeszcze raz do niego.
A co z moim psem?
Twojego
Pewnie tak...
Zadzwoń jeszcze raz.
to...
Na swojego by nikt nie kupił.
Twojego nikt by nie kupił.
Nie...
Dobra, zadzwoń się zapytać, czy na pewno go sprzedał, czy ja se robi.
Moja jest zakochana.
On naprawdę tego psa sprzedałeś, czy co? Czy jaja sobie robi?
To nie jest śmieszny dredziarz.
A po co ty do mnie dzwonisz?
No to, bo sprzedałeś mojego psa, no to pytam się, czy, czy sobie jaja robisz, czy co?
Dobra, nie denerwuj mnie, dzwonisz do mnie w ogóle, weź przestań do mnie dzwonić. Ty chcesz mnie stalkować? Czy co ty sobie? Czemu do mnie dzwonisz?
Ty jesteś nie... No to po co?
Dobra, komu? Dobra, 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 dobra.
Mieliśmy...
Komu ty dałeś, komu ty dałeś tego psa, komu ty dałeś tego psa?
Niech da numer, niech da numer, niech da numer, bo inaczej psa nie odzyskamy.
Daj mi numer.
No dobra, no to mówiłem na początku, głuchy jesteś, jak do ciebie mówię, mówię,
Ja.
Co za szmaciarz.
że wyślę ci numer, to panikujesz.
To już żałosne.
Dawaj gnoju numer! Dawaj ten numer i już nie dyskutuj! Daj ten numer!
Wysyłam numer es em esem.
Co za...
Nie.
Ale nie, no to już jest...
Przegie...
Nie wiem, nie ogarniam tego
Przegiął.
Ja
troszkę.
A mnie...
Ale to co, w końcu do domu
nie wierzę w to, nie?
A wiecie? A wiecie co?
nie pojedziemy mojego?
Mnie nie zdziwiło jego zachowanie. On, bo on jest do...
Że psa sprzedał.
Tak. Nawet to mnie kurde nie zdziwiło, bo on jest do wszystkiego zdolny.
No ale jak, no przecież to jest zwierzę, no jak, przecież to, ale to nawet nie jego zwierzę.
Ale co on już robił? On już wszystko robił. I tak naprawdę to jest w stylu dredziarza, więc ja nie jestem zdziwiona.
Grubo.
Jedziemy po prostu go odzyskać, bo musisz zapłacić. Widzisz, mogłeś... Widzisz, widzisz.
Nie, to przegie...
Nie ogarniam
przegiął teraz.
Trzymasz go...
tego.
Dobra, dzwoń do tego typa, nie?
Trzymasz zwierzę w domu, małpę w domu, no to tak jest.
Dzwoń do tego typa.
No dzwonię do niego, mam nadzieję, że to jest jakiś żart po prostu ze strony dredziarza.
No tak nie może być.
Dobrze wyglądam do tego chłopaka, dobrze?
Dobra, pies zniknął, a ty się o chłopaka martwisz. Ty jesteś normalna.
Słuchaj, czy ty masz mojego psa, bulldog taki szary? Bo dostałem numer. Jak kupiłeś, ale...
Takiego, takiego, taki dredziarz taki, chłopaczek.
Co, sprzedał ci mojego psa?
No cztery stówki, no to co, wziąłem.
Jak za cztery stówki ci sprzedał mojego psa? Jak ci mógł sprzedać mojego psa?
Ty no sprzedał mi psa, wziąłem go, kupiłem, teraz mój. I tyle, w temacie. Ty, kiedy w ogóle jesteś do mnie dzwonisz, ty? Do widzenia, nara.
Halo! Się rozłączył. Nie no, on chyba nie żartował, naprawdę sprzedał tego psa, on jest nienormalny.
No musisz kupić nowego.
Nie, weź, weź się dzwońcie.
No ale no już nie odzyskasz tego psa, no jak, no a jak?
Jak nie odzyskam?
No to co, no to co?
Przecież jedziemy do niego, przecież ja nie zostawię.
No to pojedźmy do tej hodowli, co
No a jak, jak go
Ale gdzie mam?
kupiłeś.
namierzysz?
Kupmy nowego.
No jak go namierzysz?
No przecież mam aplikację, żeby namierzyć psa, przecież ma chip w sobie. To jak go nie namierzę? Namierz go, zaraz pojadę do tego ziomka do domu, no co?
A nowego psa nie możesz kupić?
Masz chipa?
Nie, tak, mam chipa, przecież w telefonie mam aplikację.
No to dawaj namierzę, to trzeba było tak od razu.
Ja pierdzielę dredziarz. No i po co ty go przyjmowałeś na kanał?
Dobra, Wiolka, już skończ z tym dredziarzem, przecież wiesz, że on jest nienormalny. Ale za czterysta złotych, przecież ten pies jest trzy pół koła warty, cztery, trzy...
No to właśnie o tym mówię, to nieważne ile jest warte, dla mnie jest bezcenny, a on go sprzedał za czterysta złotych, Jeszcze w ogóle moją, mojego psa sprzedał sobie jak jakiś mebel, on jest nienormalny.
Sam bym kupił.
Dobra, namierzaj tego psa i jedziemy tam.
Dobra, już nie nagrywaj tego i jedziemy po tego psa. Słuchaj, to jest gdzieś chyba niedaleko tak naprawdę.
No ale to jest w ogóle jakaś patologia, że on tego psa porwał.
Nie, ja go zabiję za to po prostu, nie? Że nie wiem jak on... Nie, po prostu... Dobra, bo już się nie mogę skupić.
Dobra, masz go na tym?
Tak, pokazuje osiemset metrów, że to gdzieś tutaj jest. Zaraz, także zaraz w prawo będziemy jechać. Dobra, to jest gdzieś tu, musisz zawrócić, to chyba w tamtą stronę pokazuje.
No, zawróć, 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 no.
Weź na, nawróć na rondzie.
Gdzie to jest?
No gdzieś, jedź prosto, prosto, prosto.
Ale tu nie widać żadnego psa.
No dwieście metrów mi pokazuje, no gdzieś tu po prawej gdzieś pokazuje mi, prosto.
Ej, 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 tam. A nie, dobra, nie.
Tu jedź, dobra, jedź.
Ktoś tam szedł.
Prosto, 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 pokazuje mi się gdzieś w prawo, po prawej stronie mi teraz pokazuje gdzieś.
To nie jest tu gdzieś? Opa, dobrze widziałem, tu jest gościu.
Jest gościu, bez kitu, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, zatrzymaj.
No zatrzymuj się tu.
Dawaj tego psa.
Jest mój pies, człowieku, kupiłem go, jest mój, koniec. On właśnie tego psa czaisz?
Dawaj tego psa.
Ej, dobra, ale spokojnie, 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 spokojnie.
Dawaj tego psa.
Weź idź, człowieku.
Zostaw.
Spokojnie, uspokójmy atmosferę. To nie jest pies tego człowieka, który ci go sprzedał.
To jest mój pies.
Ty nie, poza tym nie masz dreadów, co ty?
To jest nasz pies.
To jest, to jest mój pies, oddawaj.
Wiesz te łapy, bo zara?
Oddawaj mojego psa. Co ty
Nie ma opcji.
Ej, no oddaj, no ale to jest jego pies.
myślisz?
Cztery stówki, chociaż
No dobra, ale...
Normalny.
cztery stówki!
Dobra, poczekaj, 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 bo...
Ale to jest nasz pies.
Ale on go kupił, jakby nie patrz.
No i co, a co mnie obchodzi? Kupił moje, mojego psa, nie dredziarza.
Ale to dredziarz niech ci odda hajs w sumie, no o co?
A jakbyś ty kupił...
Ile on ci zapłacił?
Cztery stówki dostałem.
No to dam ci cztery stówki.
<laughs> Te cztery stówki, człowieku, jest warty dwa razy więcej, te cztery stówki chcesz mi dawać?
Ile chcesz za tego psa?
Ej, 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 nie, nie, wiem, te rączki.
Ile chcesz za tego psa?
Cztery tysiące?
Chyba jesteś nienormalny, oddawaj tego psa.
Weź te łapy, człowieku.
Weź tego psa, dawaj psa.
Dobra, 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 uspokójmy się, ja zapłacę, okej? Półtora tysiąca, tak?
Półtora tysiąca.
Tysiąc dwieście.
Półtorej.
Tysiąc dwieście.
Tysiąc czterysta.
Tysiąc dwieście albo dzwonimy na psy.
Nie, dzwonię, ja dzwonię od razu.
No, dobra, tysiąc trzysta i koniec. Nie dzwonię na żadną policję.
Tysiąc dwieście dzwonimy albo dzwonimy na psy. I tak zarabiasz trzy razy.
Dobra, ej, będzie okej.
Poczekajcie, bo do bankomatu podjadę. Chodź, szofer, podjedziemy do bankomatu. Ty wy go pilnujcie.
Ja, ja zostanę z nim.
Pilnujcie go. Po, przypilnujesz go? Dobra, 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 spokojnie, spok...
No dobra, przypilnuję, nie ucieknie.
Uwierz?
Ale to jest śmieszne.
Nie, my tu zostaniemy, spokojnie, idź, jedź szybko.
Ja mam szybkie buty, nie ucieknie.
Niezły krajzol, co?
Gruba akcja, nie? Powiem ci, że...
Chcieli jeszcze go nie chcesz oddać.
Się dalej tam, kurwa.
Ale, ale takiego...
Dobra, daj mi go, przecież zaraz się za pieniądze.
Dobra, zaraz przyjedziemy, tak? Dobra. Ale ogarniasz fazę?
Brat ludzie, nie? No nie ogarniam, nie wiem, co tu się w ogóle dzieje, ty. Kradną psa, sprzedają jakieś handle, nie wiem, nie wiem.
Dobra, jedziemy do bankomatu, no bo trzeba odzyskać psa. Ten...
A wiesz, gdzie jest bankomat w ogóle tutaj?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
To jakaś wieś.
Jechaliśmy na, na jakieś... No wypizdowo, nie? Dobra, weź wpisz w, w Google jakiś bankomat, musimy podjechać szybko po, po ten, po kaskę i... Ale patrz, tysiąc dwieście złotych, nie? Dobrze, że on nie wie, nie wie ile ten pies...
Dobrze, że nie trzy koła, nie?
No bo on nie wie ile ten pies kosztuje tak naprawdę.
<laughs> No, bankomat.
Powiedział, że dwa razy więcej kosztuje pies.
No, bez, no bez kitu mówił tak, no, no.
Więc nie wie ile ten pies...
Jest Euronet. Dobra, dobra, będę wiedział, gdzie jest. No netto. To możemy lecieć.
Dobra, wypłacamy kasę i powiem ci tak. Nie wiem co mam zrobić w tej sytuacji, ale na pewno ściągnę to z dredziarza.
No to chyba na pewno, nie?
Nie, ale nie wiem jak z niego ściągnąć. Posprzedaję jego paski z Gucci, nie? Więc opaski będą wystawione dzisiaj po prostu na aukcji, jeżeli jest tysiąc dwieście jest, raz, dwa, trzy. Patrz, jakie świeże banknoty, dodrukowują kasę. W każdym razie No cóż, po prostu pociągnę to z opasek dredziarza, sprzedam jego dwie opaski. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany kupnem opasek, to będą wystawione. Też posprzedaję dwa razy taniej niż są warte.
No ale tak czy siak jakoś nauczyć tego dredziarza trzeba czegoś, co?
No tak. Przekminił, nie?
On biznesik ma.
Znaczy inaczej, no nie chcę robić tej awantur po prostu. Dobra, chodź.
Ale już możesz, już masz pieniądze, to już
Dawaj pieniądze.
Siano.
Dobra, daj mu te pieniądze,
możesz oddać na tego psa.
Dobra, już, no.
niech mi tego psa oddaje.
No daj.
Daj.
Jeju, malutki.
Chodź, Bruno, chodź.
Licz, licz, dokładnie.
Pasuje? No szybciej!
Bez kitu, ile ty to
Weź.
Po chłopaka muszę
liczysz? Umiesz liczyć, gościu?
To daj chociaż tą stówkę.
jechać!
No, staro dam tego psa, daj jeszcze stówkę.
Zaraz niebiescy tu będą już.
No stówkę tylko chociaż.
Chcesz, żeby przyjechali? Już i tak tysiąc dwieście,
Tam.
Dobra.
tysiąc dwieście.
Ha, tak zarobiłem na was, <laughs> na włosy.
Za bezczel.
Ja mam nadzieję, że tego nie odpuścisz dredziarzowi i że on będzie za to oddawał.
Pa, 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 pa.
<laughs>
Gadałem, zarobił.
Teraz serio!
Nie, e, po pierwsze, dobra, pierwsze co robimy, to sprzedajemy jego opaski, jak wracamy do, do chaty.
Dredziarz za to oddaje, naprawdę, nie.
Tylko opaski Gucci są warte około tysiąc sześćset, także wrac...
Ale to są twoje opaski przecież.
No i co? Dałem mu, to mogę je sprzedać. Bierz psa i wracamy. Jedziemy do tego twojego chłopaka Wiolka, czy, czy co?
Dobra, je... No tak, no on czeka!
Dobra, jedziemy, dobra.
Bezczel.
No dobra, fotograf, najwyżej mi tam coś do, dorzucisz, nie, żebym nie był stratny.
Nie no, spokojnie sprzedamy wszystkie te opaski jego. Jeszcze wiesz, też po, dwie, po sto złotych posprzedawajmy. Mimo tego, że one są warte kilka tysięcy, to i tak ciul. Po sto złotych posprzedajemy i, i tyle.
Nie no, bez przes... Nie, bez przesady, no chociaż mi za to jakiś zysk. No wy miejcie znaczy szczęście.
Zysk.
Zysk.
Następna, kurde.
Nie, nie, po prostu żeby się zwróciło to, co ja wydałem, bo tak nie może być, nie?
I żebyście sobie zarobili jeszcze akurat.
Bo tak nie może być. On mógł swoje opaski sprzedać, a nie musiał psa sprzedawać. To jest bezczelne, nie? Szczególnie, że to jest żywe zwierzę i nie powinien takich rzeczy robić.
Nie.
Dobra, ja jestem wkurzony, kończymy ten odcinek.
No.
Kończymy ten odcinek, bo...
Nie, dredziarz po prostu teraz przegiął konkretnie.
A jest coś, co
Wiolka,
Dopiero co wrócił.
mogę zrobić, żeby ci poprawić humorek?
Wiolka, ten twój chłopak, wracamy do domu teraz, Wiolka. Ja muszę...
Nie, jedziemy po niego, nie interesuje mnie, to jedziemy po niego.
Nie, wraca... Wracamy, wracamy do domu.
Obiecałeś, chciałeś odcinek.
Idź z tym dziadem.
Dobrze, nagramy sobie odcinek jutro.
Nie.
A to wieczorem, ja nie mam siły teraz.
Teraz jedziemy.
Nie, wieczorem. Dobra.
Zajedź sama.
Eee, jeżeli dotrwaliście do końca, no to taki sam czerwony przycisk zostawcie tam na dole.
A ja chciałem do domu.
E, mieliśmy nagrać inny odcinek, no cóż, spotkanie z wielkim chłopakiem będzie po prostu w następnym odcinku, bo ja już dzisiaj jestem wywalony z siły, ewentualnie wieczorem podjedziemy do niego.
Oj, biedactwo.
Także do zobaczenia.
Ja cię nie prosiłam.
No nie moja wina, Wiolka, że jakiś twój chłopak... E...
Ale ja cię nie prosiłam, to ty chciałeś z tego zrobić odcinek, ja po prostu mogłam sobie tam do niego jechać.
A ty czym byś, po... czym byś pojechała po tego swojego fagasa?
Uberem, taksówką, czymkolwiek.
Tak, pozarażałem potem, no
Tak, tak, tak.
Aż
ta, ta, ta.
Dobra, do zobaczenia państwa.
taka napalona jesteś?